No. I możemy. Wyjąć. Uwaga.
No to dybij. Bo później musimy rozkręcić, żeby tą tuleję wyjąć.
E, tak. No zobaczymy, jak to będzie nam tu szło, nie? E, leciutko się. Wchodzi? Wchodzi.
Tak, no dawaj, dawaj, dawaj. Ale to ci powiem, to jest trochę kiepsko, bo teraz z tej tulei nie wyciągniemy.
Której?
Chyba że tą, to, tą będziemy musieli wziąć.
No to tą weźmiemy, nie? Pewnie tak jest zrobione. Tą tutaj, nie?
Aha.
No bo nie przejdzie ona przez, przez nią, nie?
Bo... No, no.
Chyba że ona się na tyle ściśnie, że tamtą tulej ściągniemy. Już pójdzie samoczynnie.
No, że chyba nie pójdzie.
Nie pójdzie?
Chyba nie.
No zobaczymy.
Zaraz będzie koniec. Dawaj, dawaj. No dobra.
Jest.
Jest, odpuść.
Całkowicie? Całkowicie.
Tak, tak, to było...
Ale już, to już od cholery weszło.
Tak, no ona też, tylko mówię, to muszę zobaczyć, czy dam radę zdjąć tą... Tą, tą... O, ta sztywna.
Tamta sztywno. No to tata, weź tą, no.
Tak?
No.
Tam idzie też. Tak, o, widzisz, i może pójdzie teraz tak.
A nie lepiej tu coś cieńszego, żeby nam weszło w tą tuleję, tata? Weź tej nie zakładaj. Daj z, z tych.
No tak, ale... Dobra, dobra. Tylko chodzi mi o co innego, bo tu on to chyba też tak dorobił, że to jest prowadzenie.
Wiem, no to tak było, ja mu mówiłem. Ja mu mówiłem, że ma być wszystko prowadzenie jedno w drugie. Bo na tym oryginalnym komplecie tak samo jest, nie? Też jest, jak ta nakrętka, to jest wszystko prowadzenie, nie?
No, no. Tak, dokładnie.
Tata, wiesz co? Ale nie, bo mało tu mamy. Czekaj.
No dobra, no to dociągnij.
No. Czekaj, czekaj, czekaj.
Może, no.
Weź. No.
No dobra, ciągnij.
Ciągnąć?
A. Idzie.
Idzie. Znaczy... Nie, tu leciutko idzie. Patrz tylko tata, dobrze, żeby wiesz, nie?
Wojtek, jedź.
Halo? No? Yy, wiesz co, nie, w poniedziałek, bo a ty co, to nie czekaj na mnie. No, no dobra, to nie, to ja odbiorę rano, nie? Słuchaj, ten filmik ci kręcę, nie? Jak y, tuleję wciskam do mana. No, <laughs> no wrzucę ci, zobaczysz, nie? No, no, hej. Zadzwonił. Roboty nie mają, mówi, jadą do domu.
Dobra.
Jest?
Czekaj, jeszcze troszeczkę pociągnij. Dobra, wystarczy. Nie ciągnij, ciągnij. Nie ciągnij.
Aha. Już y, wyciągania nie musimy kręcić, bo to jest to samo.
Co?
Wyciągania nie musimy kręcić, to jest to samo. No.
No, no, dawaj. Jest.
Dobrze?
Jest, dobrze.
No to super. Dobra.